Cześć, z tej strony Grafzero vlog literacki. Jak widzicie, jestem w lesie. Jest bardzo ładny kawałek lasu tutaj i w takim razie wiecie już na pewno, że czas na booktag. No nie miałem pomysłu za bardzo na film z tego tygodnia, ale przyszła z pomocą Zabukowana, która mnie oznaczyła do wykonania booktagu. Booktag oburzonego czytelnika. Zdążyli go chyba wszyscy już na YouTubie zrobić. Tylko nie ja. Część pytań się już powtarza z tymi innymi booktagami, dlatego ja tak coraz rzadziej je już wykonuję, ale rzeczywiście część jest takich, na które chyba jeszcze nie odpowiadałem. Co więcej, spróbuję odpowiedzieć w oparciu o jakieś w miarę nowo przeczytane książki, tak żeby się coś nowego tutaj pojawiło. Pojechałem sobie właśnie na grzyby, żeby nagrać ten film. Grzybów nie ma, co jest najgorszy grzybowy rok chyba już od dawna, od kiedy pamiętam. Więc mam czas i możliwości. Jest trochę tylko podgrzybków i to już jest chyba końcówka w ogóle w tym roku grzybobrań, no chyba że ktoś tam na jakieś dziwne listopadówki albo inne zimówki chodzi, to może wtedy będzie miał jeszcze okazję. Więc przechodząc już do książek, ja się będę jeszcze rozglądał, czy tutaj coś nie rośnie przypadkiem obok, ale pewnie nic nie znajdę. Przechodząc już do książek. Pierwsze pytanie, chociaż te pytania były takie, ja sobie oczywiście pozaznaczałem tu odpowiedzi, żeby pamiętać, jakie były pytania. Chociaż część to ja nie wiem, dlaczego one oburzone miałyby być, no ale bohater, który mnie irytuje, podejmuje same złe wybory w książce. I tutaj nie miałem wątpliwości z książek ostatnio oczywiście przeczytanych. To są bohaterki powieści Eleny Ferrante, Genialnej przyjaciółki. Przeczytałem pierwszą część, resztę oglądam razem z żoną w wersji serialowej. Serial jest naprawdę kapitalny, jest po prostu kapitalny. Bardzo polecam zarówno aktorstwo, jak i sposób w ogóle wykonania tego serialu, muzyka, kapitalne openingi. No bardzo się to dobrze ogląda. No ale rzeczywiście, jeśli bohaterki tego serialu mogą zrobić coś źle, to one zawsze wybiorą źle. Ja nie chcę tu już spoilerować, nie? Ale po prostu i Lena, i Lilu popełniają w życiu błąd za błędem, błąd za błędem. I mimo tego, że na pewnych tam płaszczyznach oczywiście jakieś sukcesy odnoszą, to one się ładują po prostu z jednej kabały w gorszą i często to jest spowodowane ich świadomymi wyborami. Ja być może bym się jakoś tutaj irytował, zżymał, negatywnie je oceniał, gdyby nie fakt, że ja Takich ludzi znam. To nie jest... No spotkałem się właśnie z takimi zarzutami, że no to jest opowieść o ludziach, którzy głupio postępują. No tak. Ale tacy ludzie istnieją. O, chyba jest jakiś piękny maślak. Zaraz go sobie zobaczymy. Ale już jest dość stary, to zostawmy go może w spokoju. Maślaki jeszcze o tej porze? No to rzeczywiście dziwne, ale tutaj przy drodze to może faktycznie się trafi. Więc ja takich ludzi znam i takie wybory nie są tutaj niczym niezwykłym. Przynajmniej na razie nie ma tutaj nic jakiegoś zupełnie nierzeczywistego. Dużo mocniej ta książka do mnie przemawia na tej płaszczyźnie niż na przykład Muzeum Niewinności Pamuka, gdzie uważam, że tam to była dopiero przesada dziwnych wyborów, dziwnych ludzi, dziwnie sposób się zachowujących. Natomiast tutaj no to rzeczywiście no takie rzeczy się dzieją. Ludzie takie błędy popełniają, posługując się w życiu takimi, a nie innymi systemami wartości, czy też po prostu, no nie wiem, próbując uciec od czegoś, uciekają w coś jeszcze gorszego. To nie ma w tym nic, nie ma w tym nic dla mnie tutaj jakiegoś dziwnego. Natomiast rzeczywiście to jest bardzo irytujące patrzeć na to, co one robią, a szczególnie ja je zawsze mylę. Nie wiem, która tam jest ta... Lilu to chyba jest, chyba o niej myślę, ta tytułowa, znaczy nie tytułowa, ta przyjaciółka narratorki, o może tak. No to jest po prostu mistrzyni fuck-upów, dosłownie. No. Więc, ale tak, to rzeczywiście nawet jakbym miał tu w kategorii wszystkich książek, jakie w życiu przeczytałem, je postawić, to byłyby bardzo wysoko na liście bohaterów, którzy się po prostu zachowują idiotycznie. Ale to akurat tej książce wychodzi bardzo na plus. Zakończenie, które cię oburzyło, sfrustrowało, rozczarowało. Więc tak, no jeśli chodzi o książki niedawno przeczytane, to na pewno będzie to To przez ten wiatr Nowaka. Ja tej książki nie skreślam. Nie... Oho, aparat odmówił posłuszeństwa. Za mało wolnego miejsca, więc trochę pousuwałem. Ciekaw jestem, ile tym razem wytrzyma. Muszę teraz uważnie na aparat patrzeć. No właśnie, Nowak. Nowak. To przez ten wiatr Nowaka. Mi się to dobrze czytało. To było nawet ciekawe. Może trochę ta poszatkowana fabuła irytowała, no ale to, co się wydarzyło w finale, Nie wiem, nie rozumiem, nie jestem w stanie tego objąć umysłem. I nie wiem, czy to była tylko zabawa, czy to była chęć wyładowania jakiejś swojej złości na Sienkiewiczu. Ciężko mi powiedzieć. Jak ktoś jest ciekawy, może obejrzeć. Ja spoileruję w recenzji tej książki. Tutaj nie będę mówił, bądź co bądź rzeczywiście było to zakończenie, które mnie zniesmaczyło i tak naprawdę nie wiem, po co ta książka powstała. Ale ze starszych książek, z takich zakończeń, które mnie właśnie tutaj zniesmaczyły, to może słyszeliście o takiej książce Posoka Smoka Zbigniewa Wojnarowskiego. To jest w ogóle bardzo zła książka. Ona miała być chyba polskim Terrym Pratchettem, ale piękny grzyb, no temu to już nie daruję. Miała być polskim Terrym Pratchettem, ale coś nie wyszło, coś bardzo nie wyszło, to znaczy za dużo żartów na linijkę, tam średnio w linijce się pojawiają 2-3 żarty, no daruję albo i nie, z których z jeden może jest sensowny. I to tak mniej więcej wygląda przez całą książkę, po czym w finale okazuje się, że co się dzieje, kiedy no mamy tak typowe fantasy, no bo to jest takie typowe fantasy, typowe zakończenie dla fantasy. Ech, piękny, piękny prawdziwek. O, proszę bardzo. No ale oczywiście już się robaki musiały za niego wziąć. Trudno. Kiedy okazuje się, że tu mamy takie właśnie zakończenie jak w fantasy, czyli starcie z finałowym bossem, tutaj ze smokiem. Smok zionie ogniem i co się okazuje? Wszystko wylatuje w powietrze. Tam jakiś zbieg okoliczności, jakieś beczki z prochem, coś tam, w ogóle wszystko, ale żebyście mieli świadomość, cały świat przedstawiony. Ja już nie pamiętam, że tam cała planeta wybucha, czy całe państwo, cały kontynent, ale to było tak absurdalne, tak po prostu durne. No ale czego ja się w sumie spodziewałem? Dobrze. Książka tak dobra, że aż cię to wkurza. Nie ma takich książek. Natomiast miałem w życiu raz jeden taką sytuację, bo tam chyba było, że aż cię to wkurza, że to nie ty ją napisałeś. Miałem raz w życiu taką sytuację, że napisałem na język polski opowiadanie, nie wiem dlaczego było opowiadanie inspirowane Biblią, to była chyba trzecia albo czwarta klasa. Napisałem opowiadanie, za które dostałem bardzo dobrą ocenę, bo to było taka próba wejścia w styl biblijny i napisania zakończenia Apokalipsy Świętego Jana, które było odwróceniem aktu stworzenia.
No i nauczycielka mnie bardzo pochwaliła, kazała mi to nawet przed klasą przeczytać. Bardzo byłem z tego opowiadania dumny i po paru latach, pracując w księgarni wtedy, w księgarni Elf w Łodzi, trafiła w moje ręce, kiedy pracowałem w księgarni, trafiła w moje ręce książka Neila Gaimana zatytułowana, aż sobie mylę zawsze te zbiory opowiadań, Rzeczy ulotne, nie Dym i lustra, tylko Rzeczy ulotne. I tam było takie opowiadanie, Gdy stał się koniec. I to był dokładnie ten sam pomysł, co mój, ale powiem bardzo nieskromnie. Uważam, że ja to napisałem lepiej. Dlatego, że ja się mocniej trzymałem stylu biblijnego i właśnie dzięki temu, znaczy w ogóle narracji biblijnej, tak? Więc wydaje mi się, że ta moja wersja była lepsza. Chyba się nie zachowała, chyba ją gdzieś zgubiłem i straciłem i byłem bardzo, bardzo niezadowolony, że to nie ja to <laughs> opowiadanie napisałem, znaczy, że go nie wydałem. Pisarz, którego chcesz nie znosić, bo jego książki sprawiają, że cierpisz, ale w głębi serca go kochasz. Nie ma takich pisarzy, no bo jeżeli książka wywołuje cierpienie, no to znaczy, że to jest dobra literatura. Więc nie ma tak, żebym nie znosił takich pisarzy. Natomiast tutaj sobie wypisałem dwa nazwiska, które tych, co może oglądają mnie od niedawna, to grzyb jadalny? Nie, pewnie nie. Które tych, którzy oglądają kanał od niedawna, to może zaskoczą, ale resztę nie. To jest Stasiuk i Tokarczuk. Bo to są ludzie, których ja bardzo lubię czytać, twórcy, których ja bardzo lubię czytać. Natomiast no mam wrażenie, że oni się już nie rozwijają. Że piszą albo rzeczy wtórne, albo idą w rejony, w których ja bym zdecydowanie nie chciał ich widzieć. No więc tak, no cierpię zdecydowanie przy tym, a jednocześnie ich kocham, no bo to jest twórczość, która mnie jakoś tam ukształtowała, co by o tym nie mówić, tak? Wydawnictwo, które sprawia, że przepuszczasz wszystkie pieniądze. No bywa, czy ja mam być oburzony z tego powodu? Bywa tak czasami, że jak idę na targi książki, no to tam są tacy wydawcy, których ja może nie kojarzę, wydaję na nich dość dużo pieniędzy, ale to się rzadko zdarza. Natomiast jest faktycznie takie wydawnictwo, które ja bardzo lubię i bardzo lubię u nich kupować, ale oni wydają bardzo niewiele. To jest wydawnictwo Powergraph. I oczywiście jest zaraz tutaj ktoś powie, napisze, bo tam już widziałem na tym, na polskim Bookstagramie, że tu komentarze, że ta zachodnia fantastyka taka wspaniała, te zachodnie serie, nie to co u nas. Ja nie wiem, ja poszedłem na jakieś stoisko z tą którąś z tych słynnych zachodnich serii, wziąłem pierwszą książkę do ręki, zacząłem kartkować. To było coś o tym, że Marcin Luter się nigdy nie pojawił i postęp technologiczny się nie rozwinął. No ludzie drodzy, Boże, kto to w ogóle bierze na serio takie rzeczy? Przecież przypomnijcie sobie, kto na Wyspach Brytyjskich zniszczył pierwszy wielki piec hutniczy, no. I za to zahamował rewolucję przemysłową o jakieś 100 lat opóźnił. Więc, a potem takie pierdoły i to ma być niby takie wielkie, tu polska fantastyka taka kiepska. Ja wolę czytać Powergraph, jakoś te zachodnie rzeczy do mnie nie trafiają. Książka, którą chciałbyś, żeby przetłumaczono na polski. Znaczy, że chyba, że jestem oburzony, że nie została jeszcze przetłumaczona, to tutaj odsyłam do filmu, który pojawił się tydzień temu. Tam jest tych książek całe 8, więc możecie sobie o nich posłuchać. Mam nadzieję, że nie zapomnę, żeby wrzucić wam link. O Jezu, zaraz ktoś mi powie, że się zmęczyłem i dyszę. No ale ja już chodzę od 2 godzin chyba, więc trudno, niestety. No, więc zerknijcie, tam będzie 8 tych książek. Autor, który musi napisać więcej książek, znaczy, że jestem oburzony, że nie napisał jeszcze więcej, tak? To nie wiem, czy to jest takie dobre, bo tutaj, słuchajcie, sytuacja wygląda tak, że... O, maślaki tym razem chyba. Sytuacja wygląda tak, że jakby autorzy pisali tak dużo, dużo, no to chyba by też poziom spadł ich pisarstwa. Więc... O proszę, jakie ładne. Gdzie tu jest kamerka? O, no, mało co widać. Poziom ich pisarstwa by spadł, więc nie wiem, czy tutaj tak się oburzać, że oni nie piszą. Ale na pewno jakbym miał wymieniać, to wymieniłbym tutaj Radka Raka. Więc drogi autorze, pisz, pisz jak najwięcej. Nie słuchaj tego hejtera, który się tutaj zaraz pojawi pewnie w komentarzach. Pisz jak najwięcej. Zdecydowanie, zdecydowanie tak. Wymieniłbym jeszcze jednego pisarza, który milczy już od dawna i szczerze mówiąc nie rozumiem dlaczego, bo pamiętam w czasach, kiedy ja zacząłem się fantastyką interesować, zacząłem czytać fantasy, tworzył taki pisarz jak Maciej Guzek. On pisał różne rzeczy lepsze i gorsze, natomiast ja bardzo lubiłem jego frazę, bardzo lubiłem go czytać i no niestety zamilkł, nie pisze od lat już. Nie wiem w sumie dlaczego. Dobrze by było coś jego sobie przeczytać. Wpadka na twoim regale książkowa. Słuchajcie, wy teraz to w ogóle żadnego regału nie widzicie, ale jak nagrywam siedząc na tle regału, Bo wy tego nie widzicie, bo to jest na najwyższej półce, ale tam stoi taka książka. Być może o niej kiedyś opowiadałem. To jest książka nie moja, bo jest pożyczona od Mateusza, który tutaj czasami się pojawia u mnie w podcastach różnych i pojawia się też w komentarzach. Ja ją pożyczyłem i zawsze jak się widzimy, to ja zapominam zabrać tę książkę ze sobą i mu ją oddać. Między innymi, bo tam mam jeszcze jakieś dwie inne. I <laughs> to jest książka, jest jedna z najgorszych książek, jakie ja przeczytałem w życiu. Przykro mi. To jest książka Harem. Alex Vastatrix i tam jeszcze jakiś profesor Kulu jest podpisany. Ja śmiem twierdzić, że Alex Vastatrix nie istnieje, to tylko ten profesor napisał, no ale on twierdzi inaczej, więc niech mu będzie. Ja myślałem, że to będzie książka o jakimś bigamiście XVII-wiecznym, że to jakaś powieść historyczna. Mateusz jest jeszcze większym idealistą niż ja i on myślał, że to będzie książka o martyrologii szlachcianek porwanych do haremów. Okazała się ta książka zwyczajnym pornolem. To była o tym domu publicznym Zamojskiego, który tam w sobie funkcjonował przez jakiś czas, któremu Morsztyn poświęcił taki krótki i znany wiersz. Ta książka była fatalna na wszystkich możliwych płaszczyznach, była tak ahistoryczna, była tak źle napisana, była pełna tak złych scen erotycznych, że ja jej długo, długo nie zapomnę. Więc tak, to jest taka największa wpadka z mojego regału. Wspaniała książka z okropną okładką. Długo się zastanawiałem, bo książek z okropną okładką mógłbym wymienić sporo, ale wspaniała książka z okropną okładką, no to już by należało się zastanowić. Ale przyszło mi do głowy coś, że ostatnio widziałem Długie pożegnanie Chandlera, które uważam za chyba najlepszy kryminał w ogóle, jaki istnieje, z okładką z Muzy. Pierwsza sprawa jest taka, że tam jest Humphrey Bogart. Nie wiem, czy Muza miała prawo do wykorzystania fragmentu, no, fotosu filmowego. Obawiam się, że nie. Po drugie, jest tam pani liżąca loda i pokazująca pachę, wklejona chamsko na tło jakiegoś basenu. Czy ja podejrzewam, że to jest jedna z bohaterek tej książki, która później zostaje bodaj żoną Marlowa w późniejszych tomach. Ale wrzucę wam zdjęcie. Mam nadzieję, że ten nie zapomnę i wrzucę wam zdjęcie, bo ja tak złej okładki przy tak dobrej książce to naprawdę chyba nie widziałem. Książka, która nie jest dostatecznie znana i doceniana, zawsze wymieniam przy tym pytaniu Michała Androsiuka książkę Wagon drugiej klasy.
Bardzo, bardzo dobra rzecz. Polecam znaleźć sobie na Allegro, zakupić. Nie jest to proste, ale myślę, że się nie zawiedziecie, jeżeli lubicie taki bardzo delikatny realizm magiczny i smutne książki o Podlasiu. Natomiast, żeby wymienić coś jeszcze innego, to chciałbym wymienić taką starą książkę już. Swoje lata ma. Dublina, dobrze wymawiam umlaut? Dublina, Dublina, Dublina chyba. Berlin Alexanderplatz. To jest taka ekspresjonistyczna powieść niemiecka, która podobno doczekała się nawet jakiejś ekranizacji i często była przez to, że opowiada o ludziach z półświatka, była sprowadzana do takiej opowieści, no właśnie o tu jakiejś zbrodni, o jakichś prostytutkach i tym podobnych rzeczach, a w rzeczywistości raz, że ona jest bardzo eksperymentalna, jeżeli chodzi o sposób prowadzenia narracji, czasami szokująca groteskowością ujęcia tematu, ale to jest przede wszystkim bardzo mocna książka o odkupieniu. O tym, że człowiek, aby się zmienić, musi upaść naprawdę, naprawdę na samo dno i to tak dosłownie wręcz. Ale mimo wszystko, mimo tych werystycznych bohaterów, mimo tego obrazu upadku człowieka, tam w finale jest jednak nadzieja i to jest w tej książce też piękne, więc jeśli ktoś lubi takie trochę zapomniane, mam wrażenie, starocie, to bardzo tę książkę polecam. Książka, którą chciałbyś zobaczyć w wersji filmowej. Słuchajcie, ostatnio o tym mówiłem, że bardzo chciałbym zobaczyć polski kryminał na podstawie powieści Hena Pokerowa twarz, jeżeli dobrze zapamiętałem tytuł, bo ja czytając tę książkę, ja to autentycznie widziałem sceny jak z filmu. Tam są dialogi, które się po prostu aż proszą o to, żeby przenieść je na ekran, lata powojenne, żołnierze wyklęci, UB. No trzeba by było teraz trochę jednak tutaj pewne rzeczy pozmieniać, trochę tych ubeków porobić takich no mniej przyjemnych, ale to nie jest dużo, to nie jest dużo roboty. To jest książka, która aż prosi się o to, żeby zagościć na ekranach. No i tak piękna klamra, lata chyba 60., gdzieś czasy, no, nawet może później, nawet może 70., gdzieś w jakimś uzdrowisku, tutaj jakaś muzyka sobie gra, no i opowieść o tych pięknych panach i pięknych paniach, ale smutnych, bo dotkniętych grozą wojny właśnie w latach 40. Bardzo dobra rzecz. Chciałbym też obejrzeć kiedyś, ale o ile jeszcze na Hena, to myślę, że mogę liczyć ekranizację. O tyle na to, to już liczyć raczej nie ma co. Chciałbym bardzo obejrzeć animowaną wersję sagi o zbójcy Twardokęsku Anny Brzezińskiej. Uważam, że jest to najlepsze fantasy, jakie w ogóle w życiu czytałem.
No nie widzę możliwości, żeby to w wersji aktorskiej zostało przeniesione na ekran, bo to się nie uda, ale w wersji animowanej jak najbardziej tak. No i jestem oburzony, że to nigdy nie powstanie. Beznadziejna, oburzająca adaptacja książki. Tu już wspominałem o tym, że mam w planach zrobienie takiej serii filmów film versus książka. Tam by było o dobrych adaptacjach, o złych adaptacjach i na pewno byłoby wtedy, myślę, że od tego bym zaczynał od fatalnej adaptacji kapitalnej powieści, czyli filmu Uwodziciel, będącego adaptacją powieści Bellamy Maupassanta, która to pokazałbym tutaj wam, w jaki sposób można, nie odchodząc za bardzo od fabuły, zmienić myśl płynącą z książki o 180 stopni, w zasadzie robiąc jedno cięcie, jedno duże cięcie i jedną zmianę. I to by wystarczyło. Bardzo zła adaptacja. Autor, który gdyby był Amerykaninem, zarabiałby miliony. No, hehe, Sapkowski, tak sobie zapisałem. Ale pamiętamy wszyscy, jak to mówiliśmy, że czekamy na to, jakby Wiedźmina zrobili Amerykanie i jak go zrobili, to już nie czekamy. Niestety. Natomiast może was zaskoczę, ale ja uważam, że autor, który byłby, gdyby był Amerykaninem, to zarabiałby miliony, albo przynajmniej jego spadkobiercy by zarabiali miliony, to uważam, że jest Bolesław Prus. Słuchajcie, gdyby Lalka powstała w Stanach Zjednoczonych, to wierzcie mi, że to by było arcydzieło klasy światowej. Gdyby Faraon powstał w Stanach Zjednoczonych, to dzisiaj powstawałaby prawdopodobnie jego czwarta adaptacja hollywoodzka. Na ile one by się książki tam <laughs> trzymały, to jest już zupełnie inna sprawa, ale uważam, że Prus byłby takim pisarzem, który rzeczywiście jako Amerykanin kształtowałby literaturę amerykańską. Aparat tutaj wyczynia fikołki, po raz kolejny mi obciął nagrywanie. Nie wiem dlaczego, wydaje mi się, że wolnego miejsca jest dużo, no ale on coś tam chyba się dziwnego dzieje. Nie wiem, czy nie zrobi tego po raz kolejny. No ale dobra, no jeszcze parę pytań zostało. Książka, którą chcesz przeczytać, ale dużo brakuje do jej publikacji. I tu was może zaskoczę, bo ja czekam na książkę Jacka Piekary. To nie jest Czarna Śmierć, bo to ja wiem, że już się tego nie doczekam. Natomiast czekam na ostatni tom Charakternika, ponieważ uważam, że to jest bardzo sensowny kryminał w wersji takiej XVII-wiecznej. I wiem, że tam były komentarze, że tu Piekara wyśmiał Michnika i tak dalej.
Jak to on? Natomiast jeżeli chodzi o intrygę, to to się całkiem nieźle czyta, to się bardzo ładnie trzyma kupy. Ja jestem bardzo ciekawy, co tam się stanie w finale. Czy Jacek Piekara wreszcie napisze sensowne zakończenie jakiejś swojej książki? Bo jak na razie to bywało z tym różnie. Serii przynajmniej jakiejś. Więc ja na tę książkę naprawdę czekam. Boże, ja źle powiedziałem, nie charakternik. Charakternik to mi się w ogóle nie podobał. To był szubienicznik. O, przepraszam, szubienicznik. Tak, o tę książkę. O tę książkę zdecydowanie chodziło. O, teraz zaczyna wiać wiatr. Więc tutaj zejdziemy sobie na bok. Z tyłu jest, tu są nasadzenia, tam dalej jest bagienko, bardzo duże. Więc tak, więc na to zdecydowanie czekam. Książka otwierająca oczy. Z tym pytaniem miałem chyba największy problem, no bo <laughs> nie wiem, no czy jakie mi książki otworzyły oczy. No nie ma takich, nie znam takich. Wypisałem sobie taką książkę Sejfo, ludobójstwo, o którym nie wolno mówić, no bo to rzeczywiście ja nie słyszałem, o ile o rzezi Ormian się rzeczywiście mówiło, natomiast o rzezi Asyryjczyków, no już niekoniecznie, tak, ale z drugiej strony, no czy to mi otworzyło oczy? No ja mam świadomość tego, że takie rzeczy się działy w XX wieku, dzieją się niestety teraz, więc trudno tu mówić o otwarciu oczu. Książka, która w jakiś tam mocny sposób na mnie wpłynęła, zainteresowała różnymi sprawami, no to na pewno było Po piśmie Dukaja. I tu wiem, że zaraz wszyscy powiedzą, a, że to nie jest nowatorskie, że to jest takie sobie, bo tu się pomylił, tutaj przykombinował, tutaj napisał coś nie tak. Nie wiem, no i na mnie mi dało bardzo dużo do myślenia i z takiego człowieka obojętnego wobec AI zrobiło kogoś, kto jednak doszedł do wniosku, że to AI nam bardzo mocno przemebluje rzeczywistość. Książka tak zła, że aż cię to oburzyło. No to tutaj no, kilka takich książek mógłbym wymienić. Znaczy ja wiem, że tu mógłbym Szpilę wymienić i ona by się tu w paru innych pytaniach też pojawiła, ale po co iść na łatwiznę, no. Pizgacz z tego roku, tak, to jest książka rzeczywiście tak zła, że aż mnie oburzyło. Ale na przykład, żeby już nie być, żeby już nie szukać takich ewidentnych rzeczy, to na przykład taka książka Znamię Boga Jolanty Kupiec, Kraina Andona. No, jest książka, która jest taką próbą przepisania ksiąg Akaszy jako taką opowieść fantasy, science fiction, czyli takie trochę denikenowskie, kosmici tworzą cywilizację, z tym, że akcja się rozgrywa w czasach prehistorycznych. I to było dla mnie takie całkiem, no może to będzie coś ciekawego, tak? Już abstrahując od tej wizji świata tutaj autorki, no nie.
Jaka akcja, jacy bohaterowie, cokolwiek. Tam się pojawiają jacyś ludzie, robią sobie coś przez 5-6 stron, po czym akcja pędzi do przodu o jakieś 1000 lat i pojawiają się kolejni bohaterowie, a w międzyczasie mówią do nas kosmici. I tak wygląda cała powieść. Więc no, podziękowałem. No i na koniec nominacje. Kogo nominuję do wykonania tego booktaga? Ponieważ wszyscy już go prawie zrobili, to ja sobie obmyśliłem, że tak. Po pierwsze nominuję Fiszkową Kartotekę, bo u niej tego nie widziałem, ale jeżeli był ten booktag, ja nie zauważyłem, to z góry przepraszam. Po drugie nominuję Radykalnego Pasywistę, chociaż Ludwik pewnie tego booktaga nie zrobi, ale przecież czyta książki, więc może, dlaczego nie, może go wykona. I po trzecie, chciałbym nominować podcast, nie jest z YouTube'a, ale ze Spotify'a, Literatura Przepiękna. To jest podcast prowadzony przez panią, która jest pracownikiem naukowym, więc bardzo jestem ciekaw jej spojrzenia, znaczy literaturoznawczynią jest, tak? Więc bardzo jestem ciekaw jej spojrzenia na takie pytania, które jednak mimo wszystko odnoszą się jakoś do emocji, do emocjonalnego spojrzenia na literaturę. No, więc to by było na tyle. Oczywiście dajcie znać w komentarzach, czy gdzieś tutaj się pokryły nasze oburzenia ze sobą. To był Grafzero, vlog literacki o książkach, o literaturze, o kulturze, bez pardonu.